Hejka kochani, z tej strony Kinga z kanału The Emerald Eyes. Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z Q&A. Poprosiłam Was jakiś czas temu o zadawanie mi pytań właśnie do Q&A. Był zarówno post na Instagramie, również Instastory i post w karcie społeczność na YouTube. Co prawda najwięcej pytań pojawiło się na Instagramie, domyślam się, że jeszcze wielu z Was nie pojawia się karta społeczność. Także istnieje u mnie, coś tam od czasu do czasu wrzucam, także zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę. Kochani, pytań pojawiło się naprawdę bardzo dużo i bardzo serdecznie chcę podziękować każdej z Was, która zadawała mi pytania, ponieważ to właśnie dzięki Wam może tak naprawdę powstać ten filmik, także ogromne, ogromne dziękuję. Do tego wszystkiego część z Was zadała mi po kilka pytań, także super, naprawdę jestem zadowolona i jeszcze raz serdeczne dzięki. Ja mam tutaj herbatkę, także jeżeli ktoś ma ochotę, to również zróbcie sobie herbatkę, kawkę, coś do picia. Możecie obejrzeć filmik, a bardziej go wysłuchać, na przykład robiąc obiad, albo prasując, albo nie wiem, biorąc kąpiel, albo cokolwiek innego, ponieważ nie będę za bardzo Wam tutaj nic pokazywać, chyba nic nie będę Wam pokazywać, tylko będę gadać, czyli robić to, co chyba najlepiej mi wychodzi. <laughs> Także kochani, pytań jest sporo. Obawiam się, że będę musiała to Q&A podzielić na dwie części, także dzisiaj zapraszam Was na część pierwszą. Natomiast jeżeli ktoś nie zdążył zadać mi pytania ani na Instagramie, ani na YouTube, a będzie miał ochotę zadać mi jakieś pytanie, to bardzo proszę w komentarzach pod tym filmikiem i z pytań, które pojawią się pod tym filmikiem, zrobimy po prostu za jakiś czas kolejne Q&A. Także kochani, ja herbatkę już mam, róbcie swoją i zaczynamy. Kochani, zacznę od może pierwszego pytania, które się pojawiało kilkukrotnie. Mianowicie chodzi tutaj o kwestię dzieci. I wiem, że wiele osób nie chce odpowiadać na te pytania i troszeczkę się denerwuje, kiedy dostają te pytania, ponieważ no, jest to pytanie dosyć intymne. A nie daj Boże jeszcze jak trafimy na kobietę, która chce mieć dzieci, a nie może, albo na przykład straciła ciążę, no to może to być nawet traumatyczne, także uważajcie z tym pytaniem. Natomiast ja nie mam problemu z tym pytaniem. Jedno pytanie dotyczy tego, czy posiadam dzieci. Nie, nie mam dzieci. I kilka pytań pojawiło się, czy planuję dzieci, czy planuję mieć dzieci, czy planuję posiadać dzieci, czy chcę mieć dzieci, czy chcę mieć bobaska, czy planuję bobaska. Także kilka pytań w różnej formie pojawiało się o tą kwestię, więc odpowiadam, że nie mam dzieci, nie chcę mieć dzieci i nie planuję ich mieć. Po prostu. Ja najbardziej należę do tego typu osób. Tutaj macie taki trochę mem z internetu. Ja mam większą potrzebę, aby mieć zwierzęta niż dzieci. Także ani ja, ani mój partner nie zamierzamy mieć dzieci. I bardzo Was proszę tylko jedną rzecz, nie piszcie mi w komentarzach, że mi się zmieni, bo ja dostaję wręcz alergii na to. <laughs> Kolejne pytanie. Czego najbardziej nie cierpisz w ludziach? Tak naj, naj, jedna cecha charakteru. Wow.
Oh, wiecie co? Ciężko jest tu przedstawić jedną cechę charakteru. Myślę, że to jest taka osoba, którą zna każdy z nas. I to będzie jakaś sąsiadka, albo jakaś ciocia, albo ktoś w tym stylu. Są to osoby, które mają swój utarty sposób myślenia i nie są w stanie wyściubić za ten utarty sposób myślenia nawet kroczek. A do tego wszystkiego są to osoby, które narzucą Ci ten sposób myślenia, ten sposób życia, ponieważ według nich to jest jeden możliwy sposób myślenia i sposób życia. I nie masz prawa żyć po swojemu, nie masz prawa myśleć po swojemu. I są to osoby bardzo często, które wchodzą w Twoje życie, wręcz wyważając drzwi z buciorami, zadają pytania, których pytań w życiu nie powinni zadać, tak Cię trochę testują. Jedni robią to tak wprost, bezczelnie, inni to robią w taki troszeczkę zawolowany sposób, właśnie wiecie, zadając jakieś pytanie, które niby nie dotyczy, ale oni sobie powyciągają wnioski, jakie sobie chcą. Więc wiecie, do tego wszystkiego, jak im odpowiecie na to pytanie, to i tak sobie wyciągną wnioski, jakie chcą z tego, i tak usłyszą to, co chcą. Bardzo często są to plotkarze niesamowici, plotkary. To jest cecha charakteru takiej sąsiadki, plotkary, wrednego babska, którego nie lubimy i jak ją widzimy gdzieś na ulicy, to mijamy ją szerokim łukiem, tylko żeby tej osoby nie spotkać. I wiecie co, z jednej strony ja nie wiem, jaka to jest cecha charakteru. Natomiast wynika to bardzo często z tego, że ci ludzie są samotni, z tego, że są zgorzkniali, z tego, że mają nudne życie, z tego, że nie są zadowoleni sami z siebie, że mają kompleksy. Wiecie, tych powodów jest kilka i z jednej strony nie cierpię takich osób, ponieważ mnie drażnią i marnują mój cenny czas i nie mam ochoty im poświęcać jak gdyby uwagi. Z drugiej strony jest mi ich żal, no bo tak naprawdę muszą mieć strasznie kiepskie życie, żeby się zajmować życiem wszystkich dookoła. Są też trochę śmieszni w tym, co robią, bo to jest takie, wiecie, trochę żenujące. Nie znoszę takiej cechy charakteru, jakby jej nie nazwać. Jak ktoś wie, jak ona się nazywa, to piszcie mi w komentarzach. I nie znoszę jeszcze jednej rzeczy. To jest też taka specyficzna cecha charakteru, gdzie są to osoby, które co byście nie powiedzieli i co byście nie zrobili, tak odwrócą kota ogonem, że to wy zawsze wyjdziecie na tych najgorszych. To są dwie takie cechy, które czasami istnieją razem, czasami te dwa sposoby bycia są osobne. Wiecie, o co mi chodzi. Ale to są dwie rzeczy, na które ja zwracam ogromną uwagę. Są to najczęściej zarówno jedne, jak i drugie osoby, które mają jakieś te właśnie cechy, bardzo często są niesamowicie fałszywe. I myślę, że chyba tak, jak powinnam powiedzieć, że nienawidzę fałszywości takiego skurwiałego charakteru.
Brzydkie słowo, ale tak, myślę, że tak to nazwę. I tutaj nie chodzi o to, że nie wiem, ktoś będzie miał 15, 20, 150, 300 partnerów, tylko chodzi właśnie o takie, wiecie, szukanie zadymy, wykręcenie kota ogonem. Podsumowując, w sumie to nie, to wiecie, mogę powiedzieć to, co moja babcia mówiła. Nie kłóć się z głupim, bo najpierw sprowadzi cię do swojego poziomu, a później pokona cię doświadczeniem. Także myślę, że nie ma tu jednej cechy charakteru, ale na pewno spotkaliście w swoim otoczeniu, w swoim życiu chociaż jedną osobę, która taka była. Okej, kochani, dalej idziemy już do milszych pytań. Kolejne pytanie, ulubione jedzenie. Ja chyba nie mam ulubionego jedzenia. Lubię wiele rzeczy, dlatego że ja lubię smakować, ja lubię testować różne rzeczy, lubię poznawać różne smaki. Natomiast takich ulubionych jest kilka, ale nie jestem w stanie wybrać jednej rzeczy. Na przykład kocham pierogi, pierogi z kapustą i z grzybami. Lubię pierogi z mięsem, ale te, które robię sama, ponieważ one są wtedy bardzo mocno doprawione i jest to mięso specjalnie przygotowane na pierogi. A na przykład pierogów z mięsem, które bardzo często się robi w wielu domach, że na przykład jest to, nie wiem, mięso z rosołu, które potem jest przemielone i tak dalej. Nie. Najgorsze. Więc takich pierogów z mięsem nie znoszę. Najbardziej lubię pierogi z kapustą i z grzybami. Uwielbiam sushi, kocham sushi. Wiem, że wiele osób nie lubi. Ja bardzo lubię sushi. Lubię zupę pomidorową, kocham wręcz zupę pomidorową. Uwielbiam swoją zupę pomidorową, która wcale nie jest zbyt zdrowa, ponieważ jest tam sporo koncentratu, jest tam śmietana. I ta zupa pomidorowa jest robiona na kiełbasie. Tak, kochani, zupa pomidorowa robiona na kiełbasie. I ja wiem, że wiele osób, które teraz słuchają, stwierdzą, nie, to jest obrzydliwe, to nie może smakować. Ale zawsze, kiedy kogoś poczęstowałam, był u mnie w domu, to prosił o dokładkę, także chyba nie była taka zła. Mnie chyba jest łatwiej powiedzieć, czego nie lubię i czego nie zjem, niż to, co lubię. Również jest pytanie o ulubiony deser. I chyba nie ma też jednego. Ja kocham wszystko, co jest czekoladowe lub orzechowe. Czekolada sama w sobie, orzechy same w sobie, czekolada z orzechami, lody czekoladowe, lody orzechowe, ciasto orzechowiec. Wiecie, wszystkiego tego typu <laughs> rzeczy. Lubię budyń czekoladowy, nie ma niespodzianki. Ja lubię ogólnie jeść słodkości, ale wszystko musi być czekoladowe. Wiecie, ja lubię smakować, ja lubię testować. Lubię smaki, no nie bez powodu, wiecie, mam tutaj sporo tych kilogramów na plusie, których nie powinno być dla zdrowia. Natomiast, no lubię smaki, no co ja tu będę ukrywać.
Ok, kochani, lecimy dalej. Kolejne pytanie, gdzie pracujesz i było pytanie również, czym się zajmuję. I są to pytania, na które ja Wam nie odpowiem. Nie będę udawać, że tych pytań nie było. Ja po prostu Wam nie odpowiem na te pytania. Co innego jest, kiedy na przykład z kimś rozmawiamy prywatnie i jest to osoba, którą już znamy jakiś czas, jest to koleżanka, kolega i tak dalej. Natomiast w internecie uważam, że jest to rzecz, o której się nie mówi. Tak naprawdę dla Was, no ja zajmuję się YouTube'em. Ponadto, co by człowiek na to pytanie nie odpowiedział, to zawsze będzie źle i zawsze to będzie rodziło jakieś kolejne pytania i jakieś kolejne dopytywania, więc ja o tym na ten temat nie będę mówić. Natomiast zaspokoję Waszą ciekawość tylko w jakiejś minimalnej części. Mianowicie odpowiem, że nie pracuję na etat, czyli codziennie nie wychodzę do pracy, żeby pójść na przykład do biura. To wszystko. Nic więcej na ten temat nie chcę mówić. Mam nadzieję, że uszanujecie to i rozumiecie to. Też nie sądzę, żeby każdy z Was chciał koniecznie informować wszystkich w internecie, gdzie pracuje, ile zarabia i tak dalej, i tak dalej. Także przepraszam, ale nie będziemy ciągnąć tego tematu. Kolejne pytanie. Czy masz na sobie jakieś perfumy? Jeżeli tak, to jakie? Pozdrawiam, również pozdrawiam. Tak, mam na sobie perfumy i jest to obecnie... Czekajcie, sprawdzam dla pewności. Jest to Marc Jacobs Decadence. To są te perfumy, tutaj Wam zdjęcie wrzucam. Dzisiaj pachnę tym, chociaż ja ostatnio bardzo, bardzo oszczędzam, bo już mi się kończą, więc będę musiała kupić kolejne opakowania, a czekam na jakąś dobrą, wiecie, promocję, przecenę. Jak wiecie o jakiejś promocji na Decadence, to dajcie mi znać. Kolejne pytanko. Jak długo mieszkasz w UK? Jestem tutaj prawie 7 lat. Znaczy 7 lat minie latem tego roku, że 6,5 mniej więcej. Jak długo jesteś ze swoim? Ze swoim partnerem jestem od 7 lat. Jestem od 7 lat, bo my jesteśmy dłużej o rok niż tutaj. Poznaliśmy się rok przed wyjazdem. Strasznie długo, wiecie? To już naprawdę, my jesteśmy jak stare, dobre małżeństwo, tak na dobrą sprawę. I chyba trzeba by dodać temu związkowi jakiegoś trochę, wiecie, takiej pikanterii, ponieważ naprawdę zaczęliśmy się zachowywać jak stare, dobre małżeństwo, pomimo że tym małżeństwem nie jesteśmy. I od razu wiem, że pojawią się pytania o ślub. Jeżeli chodzi o ślub, ani ja, ani Arek nie mamy parcia na to, żeby zawrzeć związek małżeński, wiecie, w sensie takiej umowy cywilnoprawnej, ponieważ każdy ślub to tak naprawdę jest umowa cywilnoprawna plus jakaś tam przysięga przed Bogiem, jeżeli ktoś bierze ślub kościelny. Z jednej strony chciałoby się tą białą sukienkę, przejście tą aleją i tak dalej, i tak dalej. I kocham suknie ślubne, kocham oglądać programy na ten temat, natomiast z drugiej strony Ja mam chyba takie trochę zboczenie zawodowe, ponieważ miałam styczność z wieloma rozwodami, widziałam różne sprawy rozwodowe, więc to chyba takie trochę zboczenie u mnie. Zobaczymy, czas pokaże, może kiedyś, a może nie. Nie wiem, to jest tylko i wyłącznie życie. Najśmieszniejsza wpadka w życiu, jaką miałaś. Wow, najśmieszniejsza wpadka w życiu, jaką miałam. Słuchajcie, ja miałam wpadek różnych dużo. I tak na dobrą sprawę chyba mogłabym nagrać Wam filmik z różnymi moimi wpadkami, także jeżeli chcecie, to piszcie, może się coś takiego pojawić. Na przykład wpadka, nie wiem. Pamiętam, że byłam nastolatką, bierzmowanie, wybieranie imienia na bierzmowanie i tak dalej, i tak dalej. Rozmawialiśmy w jakimś tam gronie i znajomy rzucił hasłem Teresa na to imię z bierzmowania. No i ja tak z głupia strzeliłam, wiecie, to powiedzonko, które kiedyś funkcjonowało, czyli z przodu deska, z tyłu deska, mam na imię Tereska. No i niestety ten chłopak mi odpowiada, moja mama ma na imię Teresa. Słuchajcie, po prostu, o, była wtopa. Znaczy teraz chyba bardziej by mnie to rozśmieszyło niż wtedy. No była wtopa, no była wtopa. Jakaś inna wtopa, no na przykład to, że jestem na randce z facetem, znamy się krótko, odszykowana i tak dalej, i tak dalej. I chcąc przejść na skróty, żeby nie iść chodnikiem, zima, chcąc przejść na skróty przez taki, wiecie, delikatny pagórek, to był tak naprawdę wzniesienie koło chodników i chciałam sobie ściąć po prostu kawałek drogi. Wyrżnęłam orła, najzwyczajniej w świecie widziałam orła cień. <laughs> I po prostu usiadłam na dupie, no. Mówiąc wprost, usiadłam na tyłku, klapnęłam, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja zaczęłam się tak śmiać, że nikt by tego nie zauważył. No oprócz tego faceta, ale nikt by tego nie zauważył, gdyby nie to, że ja się tak śmiałam. Dosyć, że po pierwsze śmiałam się w głos, bo było to dla mnie tak prześmieszne, to do tego <laughs> wszystkiego. Ja nie mogłam się podnieść i on nie mógł mnie podnieść, bo ja byłam po prostu bezwładna kompletnie, bo ja się tak chichrałam. Dla mnie ta sytuacja była tak śmieszna, jak dla kogoś, kto by patrzył na to z boku. Ja się śmiałam po prostu do bólu. Ja prawie że płakałam ze śmiechu. Bo wiecie, cała sytuacja, otoczka, masz to być piękna, super, fantastyczna. A tu ciach, siedzisz, to po prostu... Ja tak zawsze chyba miałam, bo ja pamiętam, że bardzo podobną sytuację miałam z koleżankami, jak byłam nastolatką w liceum. Też szłyśmy w trzy, ja się pośliznęłam, usiadłam na tyłku, też zima i oczywiście ogarnął mnie śmiech, ja się zaśmiewałam.
A one biedne stały nade mną i błagały mnie, żebym przestała się śmiać i żebym się podniosła, bo robię wstyd. Wiecie, jak jest się nastolatką, to to jest wstyd. Jak jest się dorosłym, to też teoretycznie to jest wstyd. Ale mnie to śmieszy. Poza tym, no moja wina, że się pośliznęłam. No w pewien sposób moja, no mogłam nie leźć tamtędy, gdzie było ślisko, albo bardziej uważać. No ale się pośliznęłam, także takie wpadki. Natomiast wpadek różnych w życiu miałam pełno, także jeżeli macie ochotę posłuchać, to dajcie znać. Kiedyś nagramy sobie taki filmik. Kolejne pytanko to postać filmowa, która do Ciebie pasuje. O, i bardzo podobne pytanie zadała jeszcze jedna z Was, z którą bohaterką filmu chciałabyś się wymienić? Bardzo podobne, natomiast dotyczą czegoś innego troszeczkę. W każdym bądź razie postać filmowa, która do mnie pasuje. Wiecie co? Nie ma chyba takiej postaci. Po pierwsze, ja się z nikim z żadnego filmu nie utożsamiam. Myślę też, że na każdym etapie życia i w każdej chwili życia możemy utożsamiać się z innymi osobami. W jednych etapach życia możemy utożsamiać się, nie wiem, z jakimiś bohaterkami filmów romantycznych. W innym etapie życia z kimś, kto przeżywa dramat. W jeszcze innym ktoś z kimś z jakiejś komedii. Jak mamy 20 lat, to będziemy się utożsamiać z kimś innym. Jak mamy 50, to też będziemy utożsamiać się z kimś innym. Czy jak mamy, nie wiem, 15 lat. Więc ja ogólnie nie utożsamiam się z nikim, z żadną postacią, ani z filmu, ani z książki, ani z życia. I tutaj było drugie pytanie, z którą bohaterką filmu chciałabyś się wymienić? Przypuszczam, że tutaj chodzi o jakąś zamianę na życie, coś w tym stylu. Natomiast chyba nie ma takiej bohaterki. Te filmy wszystkie tak na dobrą sprawę, czy to są romantyczne komedie, czy to są dramaty i tak dalej, i tak dalej. Czy one pokazują bardzo bogatych ludzi, czy one pokazują biednych ludzi. Pokazują też to, co jest rzeczywistością, bo nawet te najbogatsze postaci w książkach czy w filmach pokazują nam, że ci ludzie też mają problemy. Więc chyba nie ma czegoś takiego. Natomiast zakładam, że byłaby to osoba, która ma fantastyczne życie, zawsze jest zadowolona, ma, nie wiem, cudowny, ogromny, piękny dom i kupę hajsu sypiącą się z nieba. Do tego wszystkiego jest szczęśliwie zakochana, ma cudownego męża, czy tam cudownego partnera, który ją wielbi, nosi na rękach i och, ach, ech, żygam tęczą. <laughs> Wiecie, dlaczego? Dlatego, że najzwyczajniej w świecie każdy z nas chciałby mieć super, łatwe życie, bezproblemowe, co nie jest możliwe chyba do osiągnięcia. Tak naprawdę nie jest możliwe do osiągnięcia, nie chyba, ono po prostu nie jest możliwe do osiągnięcia. Każdy z nas ma problemy i nawet mając kupę forsy i żyjąc tak och, ach, ech, tak naprawdę też mamy problemy, bo musimy coś zrobić, żeby dalej te pieniądze mieć, żeby ich, wiecie, w jakimś trefnym interesie nie utopić i tak dalej, i tak dalej. Także każdy ma problemy. Więc nie wiem. Mogłabym się wymienić, na przykład mieć jakiś piękny dom, nad oceanem, gdzieś w Stanach Zjednoczonych, od innej wziąć na przykład jakiś cudowny samochód, od kogoś tam innego, nie wiem, super psy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wiecie. Także co najwyżej na jakieś takie rzeczy mogłabym się powymieniać, ale chyba raczej na nic więcej. I ostatnie pytanie w tym filmiku, w tej części zrobimy sobie, czy masz jakieś zwierzęta? Niestety w tym momencie zwierząt żadnych nie mam, nad czym bardzo ubolewam. Ja zawsze w swoim życiu miałam zwierzęta, od dziecka te zwierzęta gdzieś mi towarzyszyły, ja kocham zwierzęta. Zawsze były psy, jakieś miałam i papugi, i miałam świnki morskie, i miałam chomiki, i miałam tchórzofretkę. Także zawsze gdzieś mi ci milusińscy towarzyszyli w życiu. Natomiast po wyjeździe z Polski, no niestety wiecie, wynajmując najpierw pokój, potem wynajmując mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. W wielu miejscach no ludzie się nie godzą, właściciele się nie godzą na zwierzęta, więc żeby nie mieć problemu nawet takiego, że w jednym mieszkaniu czy w jednym domu ktoś mi się zgodzi na zwierzę, na kota, na psa, ale będę potem miała problem, żeby się gdzieś przeprowadzić, żeby ktoś się wyraził zgodę na to, albo będzie ode mnie chciał kupę forsy znacznie więcej niż wziąłby normalnie, bo będzie jakiś zwierzak. No ja też to rozumiem, że nie chcą tych zwierząt, ponieważ ludzie są różni, zwłaszcza tutaj, i często nie dbają o te zwierzaki. Ale chcę mieć i chciałabym mieć kota i psa, a w ogóle to najlepiej marzenie mieć dom z przepięknym, ogromnym ogrodem, z ogromnym terenem, gdzie mogłabym mieć kilka zwierząt i bardzo, bardzo chciałabym mieć bardziej dzikie zwierzę, bardziej dzikie zwierzęta, tak naprawdę chciałabym mieć dużego kota, chciałabym mieć panterę albo coś w tym stylu. Strasznie mi się to marzy. No ale dla takiego cudu natury trzeba mieć niestety odpowiedni teren, który jest odpowiednio zabezpieczony, żeby to zwierzę się nie męczyło, żeby miało odpowiedni teren, żeby mogło się wybiegać. Trzeba mieć też odpowiednie zasoby finansowe, żeby odpowiednio i prawidłowo karmić takie zwierzę. No a mnie niestety kasa z nieba nie leci i wbrew pozorom utrzymanie takiego zwierzęcia jest niesamowicie drogie, czasochłonne i tak dalej, i tak dalej. Także niestety na ten moment w moim życiu nie stać mnie na to i niestety nie mogę sobie pozwolić, ale kto wie, może w przyszłości okaże się, może kiedyś będę tą zwariowaną, która będzie miała na przykład czarną panterę. Ale z takich przyziemnych to na pewno chciałabym mieć psa i chciałabym mieć kota. Kochani, ja będę już kończyć. To będzie koniec pierwszej części. Kolejna część pojawi się za następne 2-3 dni. Myślę tak mniej więcej, dlatego że ja już zaczęłam tracić głos, więc po prostu skończymy na tym. W drugiej części pojawi się więcej pytań o moje życie tutaj, ale pojawią się również inne bardzo ciekawe pytania, Jak na przykład mój znak zodiaku, horoskopy, czy ja w to wierzę i jak to się ma na przykład do mojego charakteru. Także będzie kilka różnych ciekawych pytań również w kolejnej części. Kochani, natomiast jeżeli pojawiły u Was się jakiekolwiek pytania w trakcie tego filmiku, bądź nie zdążyliście ich zadać, to piszcie je w komentarzach. Będę czytać, będę je notować, będę o nich pamiętać i stworzymy po prostu z nich kolejne Q&A, które pojawi się po prostu za jakiś czas, jak tych pytań troszeczkę się uzbiera. Ja, kochani, teraz już nie będę przedłużać. Życzę Wam, kochani, miłego, sympatycznego, cudownego dnia. No i widzimy się już całkiem niedługo w kolejnej części. Także przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się niedługo.